Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.
Amen.
Deo gratias.
Deo gratias. Wysłuchaj nas, Panie.
Modlitwa o zachowanie Najświętszego Sakramentu od profanacji. Zachowanie Pana Jezusa w tabernakulum, w kaplicy celi kapłana przy Wronieckiej dziewięć przed jakimkolwiek ingerencją służb państwowych, kościelnych, bezbożnych salezjanów, czy tych, którymi się zechcą wyręczać. O Królowa Aniołów, o chóry anielskie, strzegące przybytków naszych, gdzie spoczywa przenajdroższy zakład boskiej ku ludziom miłości, brońcie Najświętszy Sakrament od wszelkiej zniewagi, profanacji, napaści bezbożnych i zachowajcie go dla serc miłujących aż do dnia wieczności. Amen. Za księdza Jacka Bałębę, księdza Dariusza Kowalczyka, Mario Matko Kapłanów, Za księdza arcybiskupa Jana Pawła Lengę, arcybiskupa Vigano, biskupa Williamsona, kardynała Zena i wszystkich hierarchów, którzy trwają przy ortodoksji katolickiej w kulcie, w nauczaniu, w dyscyplinie, albo pragną do niej na szczery sposób wrócić czy przyjść.
Módl się za nami.
Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za bezbożnych salezjanów z Wronieckiej, ich przełożonych, o nawrócenie do Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim, Mszy Świętej naszego Ojca i Założyciela księdza Bosko. Nie potępili swoich dusz na wieki w piekle i tych, którzy tak, których tam wiodą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
We wszystkich intencjach, które kiedykolwiek, jacykolwiek ludzie nam powierzali, prosząc o modlitwę, wiążąc naszą obecność z modlitwą do Matki Najświętszej Częstochowskiej. Dla wiernych z Wronieckiej, tych, którzy przychodzą tam często, najczęściej każdego dnia, którzy jednoczą się z naszym zmaganiem na sposób duchowy, nie mogąc fizycznie być obecni. O Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko.
Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.